Cześć. Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie. Dzisiaj jest dzień sześćdziesiąty pierwszy, tydzień dziewiąty, tydzień eteru o dualności kreacji, czyli o tym, że masz wybór rzeczywistości. Ważne jest, jakich używasz słów i to, na czym osadza się twoja wiara, przekonania. Od ciebie zależy, jaką wersję rzeczywistości przyjmiesz. Więc możesz przyjąć, że jest tylko dobro, ale wtedy pojawi się coś, co pokaże, że tak nie jest. W naszym świecie istnieje dualność, ale są światy i przestrzenie, gdzie może tak być, że istnieje tylko dobro. Kiedy kreujesz obfitość, trochę nieświadomie podłączasz się pod wyższe przestrzenie, pod wyższe wymiary. Dzisiaj jest moment, kiedy będziesz w kreacji tylko dobra. Mimo tego, że na poziomie umysłowym wiesz, że tak nie działa i jest też cień. Jeżeli się pojawi wahadło w drugą stronę, to je delikatnie od siebie odsuń. Kiedy wahadło nie zrobi ci krzywdy? Wtedy, kiedy nie będziesz z nim walczyć, bo jeżeli z impetem będziesz zwalczać, to nadasz mu większą siłę. Ono się odchyli mocniej w tamtą stronę, tą drugą, czyli dobro, zło, radość, smutek, ale wróci też z większym impetem, więc nie dawaj mu zbyt wiele siły. Spróbuj go stłumić, czyli najprościej mówiąc, zmień taktykę, ale nie nadawaj temu wagi, odwracaj swoją uwagę. Dzisiaj jest dzień tylko dobra, zwracaj uwagę na przeciwsiły i je tłum. Nie walcz z nimi, tylko je wytłumiaj, odbierając im ważność i siłę poprzez niezajmowanie się nimi. Nie chodzi o to, żeby lekceważyć, ale by nie nadawać temu zbyt wielkiej wartości i mocy. No i dziś tak króciutko. <laughs> Dziękuję Ci bardzo.